Wierzę w niego.
Dziadek, my i tak ich wyprzedzimy, nie? Wiesz o tym.
Nie, to...
Jutro zjebniemy znowu dziadek 900. <laughs> Przez 3 lata nas będą gonić.
Ile wy macie już tam tego?
900.
Kurwa, mam 400. Trzeba zdążyć.
Fajnie, a my mamy tak ten... Się zorganizowaliśmy niezbyt chyba.
Dobra, kto rozstawia?
Mietek.
Czyli towarzysz.
User joined your channel.
Towarzysz, dobra. Towarzysz...
Nie, tam, ja się nie nadaję.
No to dawajcie wszyscy na pałę, lecimy po prostu tą linią i miej wyjebana będzie ci dane.
Ale taktyka.
Dobra, czyli hura!
<laughs> No tak, no typowe rosyjskie hurra! Tylko nie... Ale czekaj, czekaj, te Amix niech poczekają, bo jak wy tam sami wylecicie, no to... Pajak.
Na pumbę.
A jak się jeździ na pumbę?
Czołgiem do tyłu, z lufą do przodu.
Zjeżdżałem tam z górki, bo się drzewa palą.
Dobra. No, najwyżej ich tutaj przestrzelamy trochę. I tyle. A jak nie, no to trudno, pech. Znowu 40 tysięcy w plecy. Dobra, AMX...
Kurwa, tak się...
AMX za mną, bo są papierowe, ja tam jak wystawię wieżę, to za mocno nie powinienem dostać. O, no i wszystko jest tam, no to teraz wjeżdżamy na górę i po prostu lutujemy do nich. Z góry ich oskrzydlamy.
Jedziemy tutaj 4-4.
Jak
AMX na górce.
No to ściągnijmy go, no, po kolei. Po kolei pojedynczo cele. O Jezus Maria, po lewej mam drugiego. Weźcie tego. Jak dacie radę. Dobra, jeden strzał cokolwiek niech w niego trafi. Dobra, dziękuję.
Tego małego teraz.
Tak, teraz tego kurdupla.
Dobijać te, co na ten są. Na resztkach.
Dobra, Keller, cofnij się, Keller, walimy w tył naszym, pomożemy. Później jak się już poradzicie z nimi tam, to też tutaj się obróćcie i pomóżcie nam z Isami.
Lejcie tego, co na kapa jedzie.
Tu jest kolega, trzeba go... Daj mi sekundę.
Na kapie, na dobicie. Pięknie.
Dobra.
Tu. Aj.
Wszystkich tak teraz. Oni już są teraz na... Wystrzelamy ich po prostu. AMX-a tu mam.
Ja jestem T34 na kapa.
Mam drugiego AMX-a jeszcze od boku. Ile oni mają tych AMX-ów? Kurna, 3, dobra.
9 sekund ładunek.
Dobra, dacie radę tam na tego kapa wjechać? I ich obić trochę?
Dobra, ten AMX tutaj pode mną chyba ładuje, bo się gościu coś cyka. O, jak mógł tam wyjechać, nie? Jak fer, dawaj.
Pany kapa trzeba zbić.
Dobijcie mi go, dobijcie mi go.
No to dawaj, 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 dawaj. Pomóżcie mi tutaj z tym. O, nie wiem, czy on przeładuje, czy nie. Dzięki. Zbiliście go? Bardzo ładnie. I co, Trevor?
Szo.
No, udało się. Takie hurra rosyjskie. Wyszło.
Teraz zagrajcie na francuskie Ażurze.
Uff, ale mieli te trzy AMX-y, kurczę, no nie zauważyłem, że mieli aż trzy. Myślałem, że mieli tylko dwie. Dobra, ładnie poszło. CW nagrane mamy, miałem jak przegraliśmy, no to chociaż teraz to można wygraną mieć. Jak, Fer, nie wychylaj się, szkoda, żebyś tam dostał. Niepotrzebnie.
O kurwy zajebane. Że mnie w chuj zlagowało w pizdu.
No, chciałem w lufcik, nie wyszło. Dobra, ładnie. Zacnie poszło.
Zacnie.
Zacnie, wybornie, milordzie.